Sprawa jest co prawda sprzed kilku dni, ale był weekend po drodze, a w weekend zwykłem zajmować się poważniejszymi rzeczami. Niemniej trzeba to odnotować. Pojawił się, proszę Państwa, w tak zwanej przestrzeni publicznej apel, poważny apel, list czterystu czterdziestu siedmiorga Polek i Polaków. Celowo tu nawiązuję do takiego natręctwa językowego, które wprowadziła do języka liberalna lewica. Zauważcie Państwo, oni nigdy nie mówią Polacy. Polki i Polacy, to jakby to były jakieś dwa osobne plemiona, które mają jakieś osobne interesy. No zresztą sondaże pokazujące, że y, większe to towarzystwo ma poparcie zdecydowanie wśród Polek niż Polaków, y, jest jakimś uzasadnieniem tego natręctwa. No w każdym razie pojawił się apel czterystu czterdziestu siedmiorga. Kogo? No tu już nie wiadomo, bo media podały intelektualistów, media podały dziennikarzy, polityków i artystów. O, taka formuła. Ale jak się przyjrzeć liście podpisów, czterysta czterdzieści siedem podpisów to jest. Ciekawe dlaczego. No się teraz zastanowimy nad tym. Więc jak spojrzeć na listę podpisów, to tak, z jednej strony nie ma tam wielu ludzi, którzy niewątpliwie są intelektualistami i wiele razy dawali dowody, że chętnie we wszystkich tego typu akcjach występują. Jest pani Ostaszewska na przykład, czy pani Janda, no bo ich jakby nie było, to już by w ogóle no, niewiarygodne, one się wszędzie podpisują, ale na przykład nie ma, jest pani Holland, ale na przykład nie ma, nie ma pana Olbrychskiego. Nie ma żadnego ze Stuhrów, ani Jerzego, ani Macieja. Rozumiem, że starszy Stuhr może po ostatnich kompromitacjach nie chce występować w przestrzeni publicznej, ale młodszy występuje, jest bardzo po linii na bazie, więc jak najbardziej jego poglądy do tego apelu pasują. Nie ma tam na przykład Zbigniewa Hołdysa. Może dlatego wyleciał z Newsweeka, że nie chciał podpisać, ale bardziej prawdopodobne, że po prostu nie zaproponowano im. Nie zaproponowano panu Lisowi, nie zaproponowano panu Giertychowi. Dlaczego, jeżeli jest Frasyniuk, dlaczego, jeżeli jest nawet Krzysztof Janik i wielu innych polityków, dlaczego wśród aktorów nie ma nie tylko wymienionych, ale na przykład Magdy Cieleckiej, która też zawsze się wszędzie podpisywała, a, a, a są no nie tylko Wiktor Zborowski czy wspomniani, ale, ale taka aktorka na przykład Ewa Telega, która poza serialami to chyba nikt jej nigdzie nie widział, no może gdzieś w teatrze, nie bardzo znana. A zresztą to przynajmniej są ludzie wykonujący zawody związane z jakimś społecznym prestiżem. A tak czytam Po nazwiskach, które mi nic nie mówią. Niektóre wrzuciłem do internetu. Nadal nic. Wyskakują te nazwiska z różnymi innymi imionami, ale absolutnie nie ma najmniejszego w internecie śladu, dlaczegożby ta osoba zasługiwała na jakieś szczególne prawo do wypowiadania się na tematy publiczne. To takie formuły aktywistka na przykład. Aktywistka strajku kobiet albo aktywistka z Gryfic. Z całym szacunkiem, piękna miejscowość, ale co to znaczy aktywistka z Gryfic? Doradca finansowy z Wesołej, przedsiębiorca z Biłgoraja, ale nie Palikot. Inny, Palikota też nie ma, inny jakiś przedsiębiorca z Biłgoraja. Są, na przykład jest Cezary Łazarewicz, autor Polityki, to dlaczego nie ma autorów Newsweeka? No, jest, są dwie możliwości. Albo chodziło w tym apelu o to, żeby cztery cztery siedem, tę liczbę, te, te, te liczbę, która wszystkim obeznanym ze sprawami publicznymi kojarzy się jednoznacznie negatywnie. Wszyscy wiedzą, ale przypomnę, to jest numer takiego druku w Kongresie Stanów Zjednoczonych, numer prawa ustawy tamtejszej, która zobowiązuje władze amerykańskie do wyduszania z Polaków haraczy dla tego, co Norman Finkelstein nazwał przedsiębiorstwem Holokaust, pod pozorem jakiegoś zwrotu mienia pożydowskiego, tylko nie wiadomo, dlaczego to mienie ma być zwracane po osobom, które nic nie mają wspólnego, organizacjom, które nic nie mają wspólnego ze zmarłymi, nie pozostawi, którzy nie pozostawili po sobie żadnych spadkobierców. Natomiast y, <laughs> są jeszcze na tyle bezczelne, że po pięćdziesięciu latach nagle sobie przypomniały, chociaż wtedy, kiedy to się działo, no nie chcę wciągnąć wątku. Wiecie Państwo, o co chodzi. cztery cztery siedem. Teraz się pojawia cztery cztery siedem w zupełnie innym kontekście, jako coś nieodparcie śmiesznego. No nie mogę tego nie powiedzieć, bo po prostu bawi mnie ten apel serdecznie, nie ze względu na jego jakieś meritum, jeżeli to w ogóle można nazwać meritum, bo on się już zaczyna, czytam za Wyborczą, która mu dała taki tytuł Będzie nas dziesięć milionów, apel o wspólną listę wyborczą. Po pierwsze, nie wiem, dlaczego ma was być dziesięć milionów, czy chodzi o dziesięć milionów sygnatariuszy. To by wyjaśniało, dlaczego tam się pojawiają osoby, które nie są ani intelektualistami, ani dziennikarzami, ani artystami, ani z żadnych innych powodów nie są osobami publicznymi z tytułem do jakiegoś apelowania o cokolwiek. <clears throat> No ale jak się robi takie listy w ogóle, to się właśnie zbiera tysiące, to gdzie tam czterysta czterdzieści siedem, to takich przedsiębiorców z różnych małych miejscowości, aktywistów z małych miejscowości powinno być tysiące. Co prawda już opozycja ma doświadczenie, że zrobiła jakiś taki apel organizacji, żeby panią Bluszcz, coś, Rudzińską, jeśli to przepraszam, że przekręciłem nazwisko, pamięć jest zawodna, mianować Rzecznikiem Praw Obywatelskich i żeby rzucić tę liczbę podpisów, to tam się okazywało, że jakieś organizacje nawet nie wiedziały, że podpisały ich zarządy, albo że terenowe oddziały tej samej organizacji występowały jako osobna organizacja i z jednej organizacji wspierającej się robiło tyle, ile jest województw. No, wtedy też to nie zadziałało. Nie, dziesięć milionów. Będzie nas dziesięć milionów sygnatariuszy, no to rozumiem, że będzie wielka akcja zbierania podpisów pod tym apelem. A może dziesięć milionów to ma być w wyobrażeniu Gazety Wyborczej tych, co by zagłosowali na postulowaną wspólną listę wyborczą przeciwko PiSowi. Ale ta, w takim razie to ja przypomnę, że jest dwadzieścia siedem milionów obywateli w Polsce do głosowania uprawnionych. To wciąż jeszcze dziesięć milionów to nie jest większość, o czym się przekonał Rafał Trzaskowski w czasie wyborów prezydenckich. Jeżeli, ja wiem, wybory prezydenckie to jest co innego, ale jeżeli to tak sobie wyobrażają sygnatariusze apelu, że jak powstanie jedna wspólna lista przeciwko PiSowi, no to będzie tylko PiS i antyPiS. To jak PiS dostanie dziesięć milionów, to się powtórzy jak w wyborach prezydenckich. Antypis dostanie przewagę, antypis dostanie dziesięć milionów, a PiS dostanie dziesięć milionów plus jeszcze pół miliona albo coś takiego. Więc ja nie wiem, czy ktoś to przemyślał, co to tutaj ma być. Zaczyna się w ogóle z Wzywamy wszystkich do wzajemnego porozumienia wspólnej listy wyborczej Partii Demokratycznych do tworzenia ruchu obywatelskiego, tak jak to było przy tworzeniu sierpniowej Solidarności. Nie wiem, sierpniowa Solidarność to takie cokolwiek metaforyczne określenie, bo nie było czegoś takiego. Nie chce mi się przypominać, jak powstawała Solidarność, no delikatnie mówiąc, powstawała na fali konkretnego wydarzenia, konkretnego uniesienia społecznego, a nie tak po prostu, że ktoś zaapelował, stwórzmy Solidarność, zaapelowało czterystu obywatelek i obywateli, czy czteryścioro obywatelek i obywateli, w tym paru intelektualistów, a paru zupełnych no-name'ów i z powodu tego ludzie założyli sierpniową Solidarność. Delikatnie mówiąc, odlot jakiś, ale wzywamy wszystkich. To ja mam pytanie. Konfederację też wzywacie? Bo część z tych, którzy nie są no-name'ami, to pamiętam z, z tych sygnatariuszy, pamiętam z takich wypowiedzi, że pięć gwiazdek nie tylko PiS, ale i Konfederację. Skądinąd wiadomo, spytajcie któregokolwiek z politologów, czy pana Flisa, czy pana Fedoruka, czy pana Biskupa, czy któregokolwiek, któremu tam wierzycie. No może nie Markowskiego, bo on trochę za bardzo życie, żyje w świecie swojego chcieństwa. Ale spytajcie któregokolwiek z politologów, zawsze wam powie, że gdyby wszystkie partie niepisowskie poza Konfederacją stworzyły wspólną listę, to jest to fantastyczna wiadomość dla Konfederacji, która będzie największym beneficjentem takiej listy. No bo wtedy Konfederacja wyskakuje na wynik dwucyfrowy, I, I największym sukcesem wspólnej listy może być wcale nie odebranie władzy PiSowi, tylko zmuszenie PiSu do zawarcia koalicji z Konfederacją i przyjęcie jej warunków idących jeszcze bardziej w kierunku znienawidzonych przez to towarzystwo rozwiązań. Nie wiem, czy ktoś to przemyślał. Znaczy, raczej podejrzewam, że nikt nad tym nie myślał. Wzywamy wszystkich, ale z Konfederacją, bez Konfederacji nie wiem. A czy już nie mówię o jakichś tam pomniejszych organizacjach, włącznie ze sławnym Jaszczurem. No, czy on też ma być tam, czy, czy ma nie być? Więc nie bardzo wiadomo, kogo wzywamy, ale dlaczego? Polska pod rządami prawicy została całkowicie zdewastowana zarówno w wymiarze gospodarczym, systemowym, jak duchowym. No dobra, właściwie to dalej można nie czytać, bo jeżeli zaczyna się od takiego diapazonu i tupnięcia, że została całkowicie zdewastowana, no to no nie, no nie jest to państwo moich marzeń wciąż, ale <laughs> powiedzmy sobie szczerze, że pewne rzeczy jednak działają w Polsce, pewne, pewne rzeczy, które nie działały wcześniej, działają lepiej niż wcześniej. Niewiele jest takich rzeczy, które działają gorzej niż działały za Platformy Obywatelskiej, bo to ona przecież ma być tym yy, rdzeniem, tym hardcorem postulowanej jednej listy. Konieczna jest wielka zmiana. No, to, to dobrze, no to jedna wielka zmiana. No dobrze, no to ale to jaka ma być zmiana? Że wszyscy razem do tego, no to dobrze, czytam dalej. Do tego, by móc przeprowadzić niezbędne reformy, potrzebna jest jedna lista wyborcza. Jest politycznym i moralnym nakazem, by partie opozycyjne zdały, zdołały ową wspólną listę powołać i odnieść zdecydowane zwycięstwo nad PiS. To zwycięstwo jest z pewnością możliwe. Jednolity blok wymaga jeszcze jednego ruchu obywatelskiego, wsparcia licznych, niezależnych środowisk zawodowych, społecznych. Potrzebny, zaraz. To do kogo jest ten apel? Do partii, żeby się zjednoczyły, czy do społeczeństwa, żeby środowiska zawodowe stworzyły jakieś... Ale przecież środowiska zawodowe próbowały stworzyć. Była na samym początku rządów PiSu, przypomnę, była taka koncepcja, żeby kolejne środowiska zawodowe robiły swoje zawodowe zjazdy i wypowiadały posłuszeństwo demokratycznie wybranej władzy, twierdząc, że nie ma moralnego prawa, bo niby wygrała wybory, ale tak naprawdę to nie wygrała, bo nie, nie głosowała bezwzględnie większość Polaków na nich, czy coś takiego. Skończyło się na wymówieniu posłuszeństwa przez środowisko prawnicze w dużej części. Jeszcze był jakiś zjazd historyków, pamiętam, ale tam się to chyba nie udało. Zresztą nie sądzę, żeby historycy byli bardzo ważnym punktem, z całym szacunkiem dla tego zawodu, dla bieżącego życia. I nawet gdyby wymówili społeczeństwo, posłuszeństwo rządowi, to chyba jeszcze państwo by to nie padło. No a żadne inne, o ile mi wiadomo, organizacje zawodowe nie chciały do tego jednolitego bloku szerokiego ruchu społecznego wstąpić. Więc, czyli a, jest jeszcze. Nie chodzi tylko o zastąpienie jednej formacji nową, nawet formacją o dobrych, demokratycznych intencjach.
Dobre intencje, to jest fajny program. Chodzi o przemyślany i ugruntowany w społecznej debacie program, którego podstawą jest odbudowa państwa polskiego. Słuchajcie, poza tą odbudową państwa polskiego, pamiętam jak się wściekali, jak włożyli w usta Kaczyńskiemu, że Polska jest w ruinie, czy Dudzie, już nie pamiętam, i jak się tego, że Polska nie jest w ruinie. A teraz się nagle okazuje, że jest w ruinie, trzeba ją odbudowywać. Dobra, więc program ten powinien być planem odzyskania władzy przez siły demokratyczne, aha, no czyli raczej nie przez te partie, które się mają zjednoczyć, i stanowić w nieodległej przyszłości projekt rządzenia. Musimy, powinniśmy wiedzieć, czego oczekiwać od nowej formacji, jak ją ocenić. To bardzo słusznie. Ja chcę, jak jest nowa formacja, to ja muszę wiedzieć, czego się po niej spodziewać i jak ją oceniać. Dopiero wtedy ocenię, jak będę wiedział, o co chodzi. Władza musi wrócić do ludzi i stać się dla nich przejrzysta. Tratatata, to już w ogóle nic nie znaczy. Program powstanie i będzie wiarygodny, gdy będą stać za nim realne społeczne siły, doświadczenia zawodowe i intelektualne wielu poważnych grup społecznych <laughs> oraz opinia publiczna. Powstanie obywatelskiego ruchu wspierającego wspólną listę i porozumienie partii opozycyjnych jest dzisiaj niezbędne, oczekiwane, ale tratatata. Dobra. W ten sposób myśli wiele Polek i Polaków. O, mówiłem. Wzywamy wszystkich do wzajemnego porozumienia, wspólnej listy wyborczej, do tworzenia ruchu obywatelskiego, tak jak było przy tworzeniu sierpniowej Solidarności. Zaraz. Dobrze, muszę tak powiedzieć, ale o co chodzi, jak wstałem kawałek? To chodzi o to, żeby się wszyscy po prostu politycy opozycji ukorzyli przed Donaldem Tuskiem i dali mu prawo do układania wspólnej listy, bo to się kryje pod kryptonimem wspólna lista, dlatego na wspólną listę chce Donald Tusk, ale nie chcą ci mniejsi, bo wiedzą, że on im tak tę listę napisze, że potem ze wspólnej listy od Hołowni czy z Lewicy nikt nie wejdzie, albo tak niewielu wejdzie, że dużo więcej by weszło, gdyby wystartowali samodzielnie. Czy chodzi o stworzenie jakiegoś szerokiego ruchu społecznego, który, o ile pamiętam, to od siedmiu lat jest tworzony. To KOD był ten ruch, a potem tam inne jakieś ruchy, tylko się okazało, że każdy ten szeroki ruch społeczny to jest po prostu banda zadymiarzy. Nawet nie banda, tylko jakaś grupka wariatów, którzy stoją w różnych miejscach i piłują dzioby. No ostatnio zauważyłem, że jestem tak leniwi, że już mi się nawet nie chce mordy drzeć na tych protestach rozmaitych, tylko sobie nagrali to na, na magnetofon i chodzą z takim megafonikiem na słupie i puszczają to z taśmy. To już jest żenada po prostu. To już nawet, już nie mówię z ruchu społecznego, im się nawet już nie są w stanie kodziarzem się nie chce wrzeszczeć już więcej, czy pierdzić w te wuwuzele, <laughs> tylko, tylko se to nagrali i puszczają. Szeroki ruch społeczny. Niedługo będzie, że wyszło jednego gościa i, i, i nie wiem, on se taki roll-up za sobą rozwinie, gdzie będzie tłum taki jak z kadru T V N-owskiego za nim. I tutaj nagle się pojawia postulat, że budujmy ruch społeczny szeroki i szeroką debatę publiczną o tym, żeby stworzyć program. Czyli Te partie, implicite jest to zawarte, ci z podpisujących są intelektualistami, a przynajmniej mają takie tytuły naukowe czy inne, to powinni wiedzieć, co to znaczy implicite. Jest tutaj zawarte, <laughs> że te partie nie mają żadnego programu. Że mają partie się zjednoczyć, żeby wejść do Sejmu w większej liczbie niż wejdzie Prawo i Sprawiedliwość, rozumiem, bo to czy, czy Zjednoczona Prawica, jakkolwiek to tam nazywać. A z drugiej strony społeczeństwo musi stworzyć ten ruch, który stworzy program. To program to nie ma sprawy. Społeczeństwo się zjedzie, stworzy program. Oczywiście najlepszy program każdemu sto gram, jak mówili za moich czasów, a może jakiś lepszy program wymyślą, stworzą, sami tam wydyskutują. Dobra, załóżmy, że to jest wszystko bardzo realistyczne. I przyjdą z tych programem do kogo? Do Donalda Tuska i przyjdą, my tutaj siłą naszego apelu, głosów naszych intelektualistów zapewniliśmy wam zwycięstwo wspólnej listy, bo zmusiliśmy Hołownię, Kosiniaki, Czarzastego i innych, żeby się wam podporządkowali. Yy, tobie, drogi kochany Donaldzie, a tu mamy dla ciebie program. A, a Donald weźmie, o, tego potrzebowałem, dziękuję i będę realizował wasz program teraz. Ludzie, czy z tych czterystu czterdziestu siedmiorga osobo ludzi, nie wiem właściwie, bo dlaczego ja mówi Polek i Polaków, przecież to wyklucza transpolaków, wyklucza e, Polaczyszcza niebinarne w ogóle. Ktoś powinien dostać w ucho, szczerze mówiąc, za wrzucenie tej, tej wrzutki z tymi Polkami i Polakami. Ale dobra, niech będzie z tych, z tych Polek i Polaków, co się pod tym podpisali. Czy ktoś z nich w ogóle to przeczytał? Podobno to pan Paweł Śpiewak napisał, o którym od dawna mówią, że już tak trochę jest słabo w kontakcie z rzeczywistością, ale i, i poszedł po jakichś tam swoich znajomych, żeby zgromadzić okrągłą liczbę czterysta czterdzieści siedem. To mnie <laughs> nawet za bardzo nie, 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 nie dziwi, bo różne ludzie robią dziwactwa, natomiast muszę powiedzieć, że dziwi mnie jedno. Gazety, które wydawałoby się powinny starać się o miano poważnych mediów, puszczają coś takiego, ewidentnie przynajmniej w wypadku Wyborczej, która tej akcji patronuje, w tym przekonaniu, że to jest wydarzenie, że głos czterysta czterdzieści siedmiorga Polek i Polaków i Polaczyszczy i po, po, transpolaków i Polaciątek i w ogóle wszystko, że głos taki wstrząśnie narodem, jak wstrząsnął, nie wiem, list trzydziestu czterech czy jakieś tam inne listy pisane. Ludzie, to było Dwie epoki temu, kiedy takie listy miały znaczenie. Poza tym pod tym listem trzydziestu czterech to było podpisane trzydzieści cztery nazwiska, ale to były kurde nazwiska, a nie pani aktywistka jakaś tam ze strajku kobiet, która się podpisuje i na równych prawach z różnymi profesorami i, i to co? To myślicie, że to profesorom przydaje w prestiżu? Nie, ja myślę, proszę Państwa, że dobrze jest z punktu widzenia władzy, tragicznie z punktu widzenia społeczeństwa. Jeżeli takie apele się pojawiają, jeżeli one w ogóle są traktowane poważnie, jeżeli ktoś to drukuje, jeżeli się tych ludzi nie odsyła do tworek i nie mówi im, że gdzieś to, co, co, co próbują uprawiać, to jest jakiś, jakiś kompletny odlot, nie ma nic wspólnego z realnym życiem i tylko się ośmieszają w, wpisują. No bo ja teraz mam przecież listę czterysta czterdzieści siedem y, nazwisk osób, których nie szanuję. To nie są wszystkie osoby, których nie szanuję oczywiście, albo jak powiedziałem, wielu takich jeszcze zabrakło na tej liście. Dziwny jest dla mnie klucz, jaki tutaj dobierano. No ale mimo wszystko jest to, jest to jakaś, jakaś, jakaś lista, którą, która zostanie w mediach i każdy będzie mógł kiedyś zobaczyć, przemawia jakiś człowiek, o patrzymy, o on jest na tej liście, Meszugenę, prawda, to już wiadomo. A wszystko dlatego, że gdzieś tam pamięcią materiałów z ludzi wyszło takie, że kiedyś były apele intelektualistów, to napiszmy apel, co prawda nie mamy. Jacy zresztą intelektualiści występują setkami? Ludzie. Taki list to ma sens, jak tam jest... Im więcej osób, tym mniej znaczenia ma taki list jako list intelektualistów. A jeżeli ma być listem nie intelektualistów, tylko, tylko formą nacisku społecznego, to tych podpisów by musiało być setki tysięcy. Tylko że właściwie nie wiadomo pod czym, bo do kogo ten apel. Społeczeństwo by zaapelowało samo do siebie, żeby stworzyło ruch. Jeżeli byłaby społeczna potrzeba stworzenia szerokiego ruchu, to by stworzyło. Jest na to wielka kasa z rozmaitych ośrodków zagranicznych, nie będę palcem wskazywał. Jest na to, są na to granty, jest gigantyczna opieka medialna nad każdą próbą stworzenia takiego ruchu. I co? I jajco. I nic z tego nie wyszło. To co, jak nic nie wyszło? A to weźmiemy i zaapelujemy. Ja nie wiem, skąd się wzięło to przekonanie, że intelektualiści to są ci mądrzejsi od zwykłego, prostego chłopa swoim chłopskim rozumiem się posługującym, posługującego, ale no, z całą pewnością to już jest w dzisiejszych czasach, a zwłaszcza w dzisiejszej Polsce, nieprawda.